Ulala, witam na kolejnym poradniku, tym razem poradnik do Gothica. Musimy pobrać system pack, który mamy tu, do Gothica. Sobie pobieramy. Link będzie w opisie, jakbyś ktoś potrzebował linka. Teraz sobie wyciągnijmy na pulpit, tylko sobie będziemy musieli sobie to trochę... Kurde. Dobra, teraz jest ok. Jest system pack na pulpicie. Musimy go rozpakować. System pack pomaga rozdzielczość w Gothicu i przy uruchomieniu powinien działać. Albo antywirus, albo... Rozpakuj się. Aha, jest tu. Dobra, to jest, jest to system pack, dobra. Rozpakował się. Język, dobra, polski przy instalowaniu. Dalej. Szukamy język polski, jest. Instalujemy. Teraz szukamy Gothic dwa Noclika, ale na Steamie, gdzie mamy go zainstalowanego. To mój komputer. Mm, dysk. Szukamy teraz sobie Steama, dajemy sobie S, szybciej będzie. Jest Steam. Gdzie ten folder, gdzie ten folder? Tutaj mamy, tu. Tu i mamy Gothic, dobra. No i instalujemy. Teraz odpalamy. Działa Gothic i teraz mamy rozdzielczość Full H D, bo nie chciał mi się odpalić. Bo system pack musiał być zainstalowany. Teraz sobie ustawimy. Dzięki systemowi pack mamy rozdzielczość na maksa, możemy sobie ją jeszcze poprawić. Dobra. No i sobie ustawimy. Taki to był poradnik. Teraz sobie tylko wrócimy w grze. No i teraz mamy rozdzielczość na maksa. Teraz sobie wyjdźmy, wyjdźmy, żeby sobie zobaczyć. Ciekawe, czy to zapisało. Powinno zapisać, dobra. Dobra, aha, spację Enter miałem nacisnąć, brawo ja. Teraz wychodzimy, mamy rozdzielczość na maksa. Do zobaczenia, pamiętajcie łapkę w górę i komentarz. Jak chcieliście więcej poradników, to komentujcie pod tym filmem. Do zobaczenia.